Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony OLIANA. Przychodzę z filmikiem na temat ascendentu. Chciałabym przedstawić, co to jest ten ascendent, z czym się wiąże ascendent i jak go obliczyć, jakie dane potrzebne są do tego, żeby taki ascendent samodzielnie obliczyć. I teraz tak, ascendent jest nazwany naszym drugim znakiem, a dzieje się tak dlatego, że w momencie, kiedy przyszliśmy na świat, w momencie naszych narodzin, był on widoczny na horyzoncie. I dlatego też poprzez ascendent jesteśmy odbierani przez otoczenie. Dlatego też są takie często sytuacje w życiu, że na przykład ktoś mówi, że jest zodiakalnym lwem, a otoczenie może w ogóle tego lwa w nim nie widzieć, ponieważ tutaj ascendent może być bardzo wiodącym znakiem. Wiodące cechy ascendentu mogą wpływać na nasz charakter i na naszą osobowość, co tak często bywa u większości ludzi. Właśnie ascendent jest tą mocniejszą stroną, jeżeli chodzi o naszą osobowość i charakter, niż tak naprawdę ten znak podstawowy, znak wiodący. I teraz tak jak powiedziałam, niekiedy otoczenie, znaczy niekiedy, źle użyłam słowa, ponieważ nie niekiedy, tylko zazwyczaj u większości ludzi, to jak jesteśmy postrzegani, to to jaki mamy ascendent, to są cechy naszego ascendentu. Czyli tak jak powiedziałam, możemy być lwem, a ludzie mogą w nas widzieć na przykład raka, ponieważ raka możemy mieć w ascendencie, więc nie będziemy uważani za pewnych siebie, za mocnych, za takich hej do przodu, tylko na przykład ludzie widzą w nas osobę wrażliwą, empatyczną, płaczliwą, emocjonalną, sumienną, tak jak właśnie powiedzmy ten nasz ascendent w raku. Więc tak to wygląda mniej więcej, jeżeli chodzi o odbiór otoczenia. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak ten ascendent obliczyć samemu, to są ku temu pewne programy na internecie. Wystarczy, że sobie Państwo wpiszą na Google słowo kosmogram i wyjdzie bezpłatny program, gdzie możecie wpisać, oczywiście znając wszelkie dane, ponieważ żeby obliczyć ascendent, musimy znać przede wszystkim naszą datę i miejsce urodzenia, ale to na pewno większość z nas zna, ale również godzina i minuty i to jest równie ważne. Bez znajomości godziny i minut naszego urodzenia niestety nie obliczymy ascendentu. Jeżeli już mamy te wszystkie dane, możemy sobie na kosmogramie samodzielnie obliczyć taki ascendent. Także to jest ogólna taka informacja odnośnie ascendentu. Pozdrawiam Państwa serdecznie i do usłyszenia. OLIANA.